Zaczarowana poduszka. Bajki i opowiadania na dobry sen.
Królewna Żaba i Skrzydlate Jezioro. W głębi tajemniczego lasu, gdzie drzewa sięgały chmur, a poranne mgły tańczyły nad wodą, mieszkała królewna żaba. Nikt nie znał jej prawdziwego imienia, bo była znana jako żaba, która nosiła w sercu marzenie o wolności i skrzydłach, które mogły ją unieść ponad ziemię. Każdego dnia przesiadywała na brzegu jeziora, miejsca tak niezwykłego, że woda zdawała się śpiewać własne melodie, a nad jej powierzchnią unosiły się tajemnicze światła. Królewna żaba marzyła o tym, by kiedyś wzbić się w powietrze i odkryć świat, który rozciągał się daleko poza granice lasu. Pewnego wieczoru, gdy księżyc zaczął malować srebrne wzory na tafli jeziora, dostrzegła coś, co zmieniło wszystko: para skrzydeł odbijająca się w wodzie, migocząca jak gwiazdy. To była tajemnicza istota, która przybyła, by pomóc jej spełnić marzenie. Królewna poczuła, że właśnie zaczyna się opowieść o odwadze, przyjaźni i sile, która potrafi zmieniać świat. Królewna żaba spojrzała na odbicie skrzydeł w jeziorze i poczuła, jak serce bije jej szybciej niż kiedykolwiek. To były skrzydła niezwykłe, półprzezroczyste, mieniące się wszystkimi kolorami tęczy, a gdy delikatnie poruszały się nad wodą, zostawiały za sobą migotliwe ślady światła. Dziewczyna wiedziała, że to znak, zaproszenie do czegoś, co wykracza poza jej codzienność. Postanowiła wyruszyć za tym światłem, choć nie znała drogi i nie wiedziała, co ją czeka. Gdy wyszła na ścieżkę wiodącą w głąb lasu, warknęły cicho sowy, a nad głową przeleciały skrzydlate świetliki, które zdawały się prowadzić ją bezgłośnie do celu. Po drodze spotkała stary dąb, który szepnął jej opowieść o legendzie skrzydlątego jeziora, miejscu, gdzie spełniają się najskrytsze marzenia tych, którzy mają odwagę wierzyć. Dąb powiedział, że skrzydła, które zobaczyła, należą do strażnika jeziora, istoty, która pilnuje równowagi między snem a rzeczywistością. Królewna poczuła, że musi odnaleźć tego strażnika, by poznać prawdę o sobie i świecie. Gdy szła dalej, woda jeziora zaczęła cicho śpiewać, a jej głos był jak kołysanka, która mówiła, że prawdziwa siła kryje się w wierze i sercu pełnym marzeń. Krople rosy błyszczały na trawie, a noc otulała las, który zdawał się żyć własnym życiem. Królewna żaba wiedziała, że jej przygoda dopiero się zaczyna, a każdy krok prowadzi ją bliżej do spełnienia, które od dawna czekało ukryte gdzieś pod taflą skrzydlątego jeziora. Las, przez który szła królewna żaba, tętnił życiem, choć noc była spokojna i tajemnicza. Drzewa pochylały się nad ścieżką, a ich liście szumiały cicho, jakby chciały podzielić się starożytnymi sekretami. Królewna żaba czuła, że każdy krok przybliża ją do czegoś niezwykłego, a światło, które widziała nad jeziorem, nie było zwykłym blaskiem, lecz obietnicą przemiany i nadziei. Gdy dotarła do brzegu jeziora, zauważyła, że woda migocze jak tkanina utkanej z księżycowego srebra i gwiezdnego pyłu.
Na tafli unosiły się pióra, miękkie, błyszczące i lekkie, które wirowały w powietrzu, tworząc delikatny taniec. Nagle z ciemności wysunęła się postać, strażnik jeziora. Miał skrzydła większe niż największe drzewa, a jego oczy błyszczały mądrością dawnych czasów. Nie przemówił słowami, lecz jego spojrzenie było pełne ciepła i zrozumienia. Królewna żaba poczuła, że nie jest już sama, że to spotkanie jest początkiem czegoś, co zmieni jej życie na zawsze. Strażnik uniósł skrzydła i zaprosił ją, by dołączyła do tańca świateł nad jeziorem. Królewna żaba uniosła ręce, a jej serce wypełniło się radością i pokojem. Wiedziała, że musi nauczyć się latać nie tylko skrzydłami, ale także marzeniami i odwagą. Gdy pierwsze promienie poranka rozproszyły nocne mgły, królewna żaba poczuła, że jej podróż dopiero się zaczyna, a świat czeka na odkrycie tego, co najpiękniejsze, prawdziwej wolności i magii, która żyje w każdym sercu gotowym wzbić się ponad horyzont. Wędrując brzegiem błękitnego jeziora, które rozciągało się szeroko niczym niekończące się morze, królewna żaba czuła, jak każdy krok niesie ją bliżej tajemnicy ukrytej w jego głębinach. Powietrze było świeże i chłodne, przynosząc zapach wilgotnej trawy i kwitnących lotosów. Nad taflą wody unosiły się świetliste motyle, które delikatnie poruszały skrzydłami, rozpraszając srebrzyste refleksy na powierzchni. W dali wznosiły się wysokie, skaliste wzgórza, których szczyty ocierały się o obłoki, a w ich cieniu kryły się jaskinie pełne dawnych tajemnic. Królewna żaba usłyszała miękki szum wodospadu, który tworzył tęczę rozciągającą się od brzegu do brzegu. W tym magicznym miejscu spotkała strażnika jeziora, istotę o ogromnych, skrzydlatych ramionach i oczach pełnych ciepła i mądrości. Strażnik nie wypowiedział słów, lecz gestem zaprosił ją, by razem odkryli ukryte cuda tego miejsca. Razem przemierzyli rozległe błonia, gdzie kwiaty rozkwitały tylko nocą, a ich zapach unosił się nad wodą niczym tajemnicza melodia. Królewna żaba poczuła, że właśnie tutaj, pośród tej niesamowitej przyrody, odkryje odpowiedzi, których szukała. Księżycowy kwiat świecił mocniej niż kiedykolwiek, a światło, które z niego płynęło, rozświetlało ich drogę, obiecując, że każda chwila tej podróży niesie nowe odkrycia i nadzieję na przemianę. W miarę jak noc przesuwała się ku świtu, królewna żaba i strażnik jeziora podążali ścieżką wyłożoną miękkim mchem i płatkami lilii wodnych, które błyszczały jak srebrne gwiazdy rozrzucone na ziemi. Wokół nich unosił się delikatny zapach wilgotnej ziemi i świeżości, który mieszał się z chłodem porannej rosy. Dotarli do kamiennego mostu, który łączył dwa brzegi jeziora, był ozdobiony rzeźbami zwierząt, które zdawały się patrzeć z ciekawością i mądrością na każdy krok podróżników. Strażnik zatrzymał się i wskazał na wodę, gdzie pod powierzchnią migotały światła, przypominające tysiące maleńkich świetlików. Powiedział, że to dusze jeziora, strażnicy snów i marzeń, którzy pomagają tym, którzy odważą się szukać prawdziwej magii.
Królewna żaba spojrzała na wodę i poczuła, jak ciepło rozlewa się w jej sercu, rozpraszając chłód, który od dawna tam panował. Razem weszli na most, a każdy krok wywoływał cichy dźwięk, jakby sam kamień opowiadał historię dawnych czasów. W tej chwili dziewczyna zrozumiała, że prawdziwa magia to nie tylko skrzydła i blask, lecz także odwaga, by zaufać i iść dalej nawet wtedy, gdy droga jest nieznana. Kwiat na brzegu jeziora rozkwitał coraz jaśniej, a ich podróż nabierała tempa, była pełna nadziei, piękna i obietnicy, że każda chwila może stać się początkiem czegoś niezwykłego. Noc rozciągała swoje ciężkie, aksamitne skrzydła nad błękitnym jeziorem, a cisza wypełniała przestrzeń niczym delikatna pieśń, której melodia znały jedynie najstarsze drzewa i same gwiazdy. Królewna żaba szła u boku strażnika jeziora, który zdawał się być utkany z mgieł i światła, a każdy jego krok niósł ze sobą zapach tajemnicy i pradawnej mądrości. Księżycowy kwiat, który trzymała delikatnie w dłoniach, lśnił teraz z mocą tysiąca księżycowych blasków, jak gdyby sam czas zaczął tańczyć wokół niego w powolnym, czarującym rytmie. Dziewczyna poczuła, że jej serce, choć jeszcze niedawno schowane pod skorupą chłodu, teraz rozkwita jak najpiękniejszy lotos, rozpościerając płatki miłości i nadziei. Wtedy z głębi jeziora wyłoniły się świetliste sylwetki, postacie stworzone z wody i światła, tańczące z gracją odwiecznych duchów natury. Były one nie tylko strażnikami jeziora, lecz także opiekunami marzeń i stróżami zapomnianych obietnic. Ich spojrzenia były miękkie, pełne zrozumienia i współczucia, a obecność ich przynosiła ukojenie, które działało niczym ciepły płaszcz w mroźną zimę. Królewna żaba zamknęła oczy i pozwoliła, by ich delikatne ręce uniosły ją ponad taflę wody, gdzie mogła poczuć, że świat jest pełen cudów, które czekają tylko na to, by zostać odkryte przez tych, którzy mają odwagę marzyć. I choć noc trwała dalej, w sercu dziewczyny zapłonęło nowe światło. Światło, które miało rozjaśnić nie tylko jej drogę, lecz także wszystkie serca, które pragnęły wierzyć w magię przemiany i nadziei. Poranek budził się powoli nad błękitnym jeziorem, malując niebo różem i złotem, a królewna żaba spoglądała na taflę, która teraz była spokojna i przejrzysta jak kryształ. Strażnik jeziora stał obok niej. Jego skrzydła powoli opadały niczym liście drzewa w jesiennym ogrodzie, a w jego oczach tańczyło ciepło zrozumienia i przyjaźni. Dziewczyna czuła, że każdy oddech, każda kropla rosy to część większej opowieści, historii o przemianie, o odwadze, która potrafi przełamać najgrubszy lód. Księżycowy kwiat rozkwitał coraz śmielej, a jego blask rozlewał się wokół, dotykając serc tych, którzy byli gotowi go przyjąć. Królewna żaba wiedziała, że prawdziwa magia nie tkwi tylko w cudach i zaklęciach, lecz w sercu, które potrafi kochać, przebaczać i wierzyć w lepsze jutro. Wspólnie ze strażnikiem wyruszyli w dalszą drogę, którą prowadziła ich nadzieja i siła przyjaźni.
Każdy ich krok zostawiał ślad światła, które miało rozproszyć cienie przeszłości i przynieść nową radość. Las, jezioro i niebo zdawały się śpiewać pieśń przemiany, a królewna żaba czuła, że stała się częścią czegoś znacznie większego niż ona sama. Opowieści, która nigdy się nie kończy, bo żyje w sercach tych, którzy odważą się marzyć i kochać. Gdy słońce wzeszło nad horyzontem, a pierwsze promienie ogrzały ziemię, królewna żaba i strażnik jeziora dotarli do miejsca, gdzie woda spotykała niebo, a światło tańczyło na granicy dni i nocy. Księżycowy kwiat, rozkwitający w blasku poranka, rozlał swoje światło wokół, tworząc aureolę nad głowami tych, którzy szukali przemiany i nadziei. Dziewczyna poczuła, że jej serce stało się lżejsze, a lód, który kiedyś chronił ją przed światem, rozpuścił się pod ciepłem nowej przyjaźni i odwagi. Strażnik spojrzał na nią z uśmiechem, który mówił więcej niż słowa, że prawdziwa magia jest w tych, którzy potrafią kochać bez lęku i marzyć bez granic. Królewna żaba wiedziała, że choć ta opowieść dobiegła końca, to jej duch będzie żył dalej, w każdym szeptanym śnie, w każdym blasku gwiazdy i w każdym sercu, które odważy się wzbić ponad codzienność. I tak, z podniesioną głową i światłem w oczach, ruszyła ku nowym przygodom, niosąc w sobie pieśń wolności, która rozbrzmiewała na zawsze w skrzydlatym jeziorze i poza nim.
Nasza dzisiejsza przygoda dobiegła końca. Ale nie przejmuj się. Nowe bajki codziennie o 18:30 na kanale Zaczarowana Poduszka. Dobranoc.